Jak my to zaczniemy? A muszę sobie wyprostować się, ja tego hopy, kragiel.
No.
Jadymy, witamy, Państwowa Telewizja. No. Siemano, witamy serdecznie. Jesteśmy już po sobotnim dniu. Co prawda jeszcze tam trwa chyba, nie? Bo do godziny...
O, jeszcze, jeszcze ludzie w kolejce stoją, także
Do godziny dwudziestej tam chodzą, ale mamy sobotę, jest to drugi z trzech dni na P G A, czyli Poznań Game Arena dwa tysiące czternaście. No i dzisiejszy dzień to była tragedia pod względem ilości osób.
szok. Szok generalnie.
Niedowierzanie.
Niedowierzanie. Jak wstaliśmy o ósmej rano, a że mamy widok z balkonu taki fajny, prosto tu na halę, to była taka kolejka, że wychodziła z sali i jeszcze zakręcała z dziesięć metrów.
No.
Także generalnie szok. Szok.
No, jak wychodziliśmy teraz, to jeszcze ludzie dalej stoją w kolejce, pewnie już od jakichś godzin porannych. E, no, ale my teraz się zbieramy i nagrywamy ten materiał, bo będziemy uciekać za godzin, za jedną godzinę.
Za godzinę.
Za godzinę uciekamy, mamy pociąg do Katowic i pięć godzin jedziemy. Także, e, no, więc jeżeli chodzi o ten sobotni dzień, to było identycznie to samo, co mogliśmy mieć, na, co mieliśmy na V I P Dayu.
Także nie ma źle.
Oczywiście tylko, że był rabat, no bo zamiast stówki płacili ludzie po siedemnaście złotych, ale mieli to samo, co my mieliśmy pierwszego dnia.
No, siedemnaście.
No i oczywiście jest mega, mega tłum, nie da się tam oddychać, jakieś w ogóle akcje tam znanych youtuberów przyciskali do szyby, rok podobno jak w akwarium tam był.
Znaczy jak było widać taką dużą grupę ludzi, że się przemieszcza gdzieś, to znaczy, że tam na przodzie jakiś youtuber sławny musiał być. Taki wyznacznik generalnie.
No so much taki. So, so much, so much youtuber.
So, po, so much youtuber. Tak.
No i co? Co można jeszcze powiedzieć? Sobota, no jeżeli chodzi o P G A, to nie mam co tutaj dodawać, jeżeli widzieliście materiał z piątku. Fajnie na pewno dla osób, które jakieś tam autografy gdzieś chcą zdobyć od youtuberów. Fajne dla osób, które liczą, liczą na to, że zdobędą jakiś sprzęt gamingowy, no bo tam było dużo konkursów, więcej niż w pierwszym dniu. No i chyba więcej było zdecydowanie cosplayu dzisiaj, nie?
No na pewno tych dziewczyn tam ta przebrana choćby za Sheparda, czy za, czy za tą Tiarę z Mass Effecta.
Za Sheparda, ze Star Warsa było bar-, na, to było na bardzo wysokim poziomie.
To generalnie... I to takie właśnie cosplaye, nie byle jakie, jakieś tam powycinane ze styropianu czy coś takiego, ale takie widać właśnie, że pro-, profesjonalnie, zawodowo.
Widać, że tam manufaktura robili, nie? No i, i też w ogóle to stoisko tam jest przy głównej scenie, nie wiem czy widziałeś, że oni tam robią, nie?
Tak.
Tam heblują, szlifują.
Na miejscu jest to pokazane.
No. Także jeżeli chodzi o P G A, sobotni dzień i w ogóle podsumowanie, bo nas nie będzie już w niedzielę, bo uważamy, że nie ma sensu. To znaczy jedynym takim punktem którego mi będzie żal, że, że tego punktu właśnie nie, nie odwiedzimy, to będzie właśnie Wiedźmin i ten polski gameplay, ale już po prostu może do, dojedziemy i gdzieś tam w domu już jakiś materiał w H D, nie?
Wiedźmin. Już pewnie będzie, no,
No, a jeszcze wczorajsze, co to w piątek było intro piątkowy, no.
trailer z, z intro, intro Wiedźmina po polsku, także wszyscy już z wyciągniętymi kamerami czekali na odpalenie. Jak pan na scenie powiedział, żeby wyłączyć kamery, bo generalnie zwiastun będzie i tak niedługo na YouTubach i to w dużo wyższej rozdzielczości, także to by nie miało sensu.
Pierwszy raz na żywo, pierwszy raz w Polsce intro do gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Bardzo was wszystkich proszę, abyście nie nagrywali tego filmu.
O! No, także powiedział, że lepiej, lepiej nie.
No, lepiej nie. Ale co do samego zwiastuna, to tak samo jak intro do Wiedźmina dwa dzieło pana Tomasza Bagińskiego i animacja, trzeba przyznać, na bardzo, bardzo wysokim poziomie.
To był, no,
No, jak wszystkie dzieła.
no zaskoczenia nie było, no po prostu zajebiste było i tyle, no.
Zresztą pana Tomasza nie było. No, tak śmieszny był fakt, że było tak, ten pan to szumnie zapowiedział jako polski zwiastun, a polskie w tym zwiastunie była data, dwudziesty czwarty luty na końcu dwa tysiące piętnastego.
A, ani słowa. Luty, tak. No, ale cały czas przypominał, że to jest polski zwiastun pierwszy raz w Polsce.
No. No.
Dobra, no to tyle jeżeli chodzi o P G A, no cóż możemy wam powiedzieć, no polecamy, ale tak samo jak w poprzednim materiale rok temu, w dwa tysiące trzynastym roku, to samo powiedziałem w podsumowaniu, że warto tu przyjechać na jeden góra, tak maksymalnie dwa dni.
No i się zbierać w sobotę po południu, bo, bo oprócz tego, no, tego Wiedźmina to już nic nowego i ciekawego raczej tutaj nie, nie będzie.
Ale jak ktoś przyjeżdża na trzy, to to jest szaleniec. <laughs> Mm. Jak, przynajmniej dla nas, jak byliście już powiedzmy w piątek bądź w sobotę, to ten drugi dzień to jest taka męka, nie?
No to widzieliście już wszystko. No.
No to jest to samo w sumie. Więc tyle, my uciekamy, trzymajcie się gorąco, no i do zobaczenia na następnym P G A albo na I E M ie w Katowicach. Cześć.